Nazywam się SocjoTechnika Nadodrzańska. Mam dwa oblicza. Skazana za groźby karalne, osoba często popadająca w konflikt z prawem. Megalomanka. Taka już jestem. Oto ja, SocjoTechnika Nadodrzańska. To zdjęcie oto o przedstawia blogerkę, byłą blogerkę już, ponieważ założyła rodzinę, pannę Truskawkę. Prowadziła ona kiedyś takiego bloga na Onecie, Studencki Truskawkowy Świat, blog onet kropka p l oraz bloga na blogspocie Panna Truskawka, blogspot kropka com. To jest jej córka Amelka oraz jej mąż Marcin. Oni razem tworzą zgraną parę i powiem wam szczerze, oni są po ślubie od października, od października dwa tysiące piętnastego roku, kiedy to po prostu październik dwa tysiące piętnastego to ja po prostu siedziałam w Z K, więc powiem wam szczerze, ja już wybrałam sobie taki los, że wolę być w Z K niż byciem tak jak ona żoną i matką. Ja nie obrażam tej osoby, broń Boże, tylko po prostu chciałam wam powiedzieć, że ja zaakceptowałam swój los taki, jaki jest. Po prostu trzeba akceptować. Jedni się żenią, drudzy są zamykani w Z K i tam siedzą, jeszcze inni sobie się rozwodzą, a jeszcze inni znowu wychodzą ponownie za mąż, a jeszcze inni co innego robią, na przykład, nie wiem, co tam śpiewają, tańczą, grają sobie, czy w ogóle grają na weselach, więc powiem wam szczerze, że ja jako SocjoTechnika Nadodrzańska nigdy bym nie chciała być żoną i matką, chciałam po prostu zawsze być wolnym człowiekiem. Wolnym, a o ile w ogóle człowiekiem mnie można nazwać, ponieważ jestem bardzo złym człowiekiem. Według mnie to nie jest serce. To jest narząd, który przepompowuje krew. Jakby tak obrócić te serce, to wygląda ono jak pupa, jedynymi słowy, a pupa też przepompowuje krew, zwłaszcza jeżeli jest miesiączka, więc powiem wam szczerze jedno. Oto fałszywy symbol miłości według mnie, więc powiem wam szczerze, prawdziwe serce to nie jest serce, tylko po prostu to jest wnętrze człowieka, a nie takie coś jak symbol ten miłości. Dlatego bardzo nienawidzę walentynek, szczerze wam powiem. Jestem jaka jestem, więc nigdy tego nie zmienię. A to jest fałszywy symbol, który po prostu ludzie czczą, żeby po prostu, nie wiem, jak najbardziej dobierać się w pary, kojarzyć się, spikać się, czy za przeproszeniem nie wiadomo co robić. Jeszcze współżyć na przykład. To jest prawdziwe serce, ma komory i aorty, płynie w nim prawdziwa krew, żyje sobie, jest najszczęśliwszy na świecie, że może sobie bić. Ha, serce bije, serce może zabić. <laughs> Szczerze powiem, tak wygląda prawdziwe serce i zawsze lubiłam tego typu serca, a nie jakieś tam pseudo serduszka udające szczęście, udające prawdziwą miłość. Według mnie prawdziwej miłości nie ma, ja jestem tylko SocjoTechnika Nadodrzańska, ale powiem, że jestem aleksytymiczką, wiem, o co się rozchodzi w życiu, więc powiem szczerze wam jedno. Ja, jeżeli bym miała wybierać serce z pomiędzy dwóch serc, z pomiędzy tysiąca serc wybrałam sobie rozum, taka jest prawda. To jest oto serce dla racjonalistów, jak widzicie.
Jeśli w ten sposób mężczyzna pojmuje miłość, widząc tyłek, a co za tym idzie, to jest odwrócone serce, jakby powiedzieć takie tyłek, przebaczcie, wygląda jak serce, więc powiem wam szczerze, jeżeli w ten sposób mężczyzna pojmuje miłość, albo kobieta pojmuje w ten sposób miłość, że to jest tylko cielesność, to powiem wam szczerze jedno, to jesteście w błędzie. O, es em esy mi nawet przychodzą, nie będę czytała na wizji. <laughs> Mniejsza z tym, chciałam wam powiedzieć, że w dzisiejszych czasach ludzie kupczą sobie ciałem, udają, że są szczęśliwi, że za pieniądze mogą dostać wszystko, ale są wartości, których człowiek nie kupi, bo człowiek jest prawdziwym człowiekiem tylko wtedy, jeżeli jest człowiekiem, a nie jakąś świnią, za przeproszeniem. To też jest prawdziwy symbol miłości, ale dla tych po prostu, którzy tej miłości szukają fizycznie, a nie psychicznie, bo według mnie prawdziwa miłość nie opiera się na seksie. To jest serce. Zobaczcie sobie, jakie piękne serce na Dzień Mężczyzny jeszcze do tego. No jasne, w cudzysłowie mówię prawdziwa miłość, bo według mnie prawdziwa miłość to nie jest fizyczność, prawdziwa miłość to nie jest jakiś pociąg seksualny, a pociąg, mój pociąg za, odjedzie za pół godziny, więc muszę się zbierać, bo po prostu se pojadę na Nadodrze i tam się czuję szczęśliwa. To jest moja miłość, więc to jest dla mnie najważniejsze, a to cała reszta nie liczy się dla mnie i tyle wam powiem. Oto ksiądz Michalewski z Papieskiego Wydziału Teologicznego we Wrocławiu. Kiedyś tam studiowałam, ale nie ukończyłam, ponieważ nie utworzyli mojej ukochanej resocjalizacji, a nie chciałam iść na opiekuńczo-wychowawczą. Szczerze wam powiem, że ten oto ksiądz Michalewski powiedział mi tak, że jestem osobą do głębi zepsutą. Powiedział mi, chodźmy socjotechniko głosować razem na partię Razem. Tak mnie wyśmiewał tylko dlatego, że byłam po politologii, ale ja żadnej politologii nie mam, szczerze wam powiem, więc szczerze wam powiem, więc ja mam tylko wiele procesów na koncie i powiem wam szczerze, ten ksiądz oto jest psychologiem i on prowadzi własną poradnię nawet psychologiczną i on mi powiedział, że się powinnam iść leczyć na to, że jestem socjotechniką nadodrzańską, że jestem schizofreniczką, ale cóż, nigdy nie miał dobrego zdania o mnie, ale ja szanuję go jako człowieka, niech się po prostu ten człowiek ode mnie odwali, więc niech po prostu sobie żyje, więc powiem wam szczerze jedno, jestem socjotechniką nadodrzańską, nigdy tego nie zmienię i po prostu najszczęśliwsza jestem ja na świecie, ponieważ nie ma szczęśliwszej osoby ode mnie i tyle wam powiem. Oto głupia Baśka, za przeproszeniem, Baśko Elka, bo ona się nazywa Barbara Elżbieta G. I ona, widzę wokół mnóstwo okazji do siania dobra w domu, w wolontariacie, w środowisku studenckim. Takie sytuacje traktuję jako wyzwania, nie zawsze jestem z siebie w stu procentach zadowolona, ale staram się wkładać w, te, w to całe serce i jak śpiewamy, ciągle zaczynam od nowa. No jasne. Ona chyba nie wie, co znaczy zaczynać od nowa. Ona jest żoną, matką dwójki dzieci, mieszka sobie za przeproszeniem gdzieś tam w gminie Długołęka i jest, udaje szczęśliwą za przeproszeniem, angażuje się w różne rzeczy, także na rzecz Nadodrza. Powiem wam szczerze jedno, osoba ta chciała, żebym opuściła Nadodrze, powiedziała mi, że ona kocha Nadodrze, że ona po prostu jest dla Nadodrza, a ja, ja jestem ta zepsuta, ta zła, ta niedobra socjotechnika nadodrzańska, co się nazywa pseudonadodrzańska i co najgorsze, nazwała mnie schizofreniczką. A ja nie chcę nazywać za przeproszeniem, ludzie są różni za przeproszeniem, więc niech się za przeproszeniem takie osoby ode mnie odwalą.
Oto o Yamayo Doremi. Ona żyje podobnie jak ja. To jest ta tutaj, na czerwono tutaj, o. Harukaze Doremi uważa się za najbardziej pechową dziewczynę na świecie. Jej rodzice zawsze się kłócą, jej młodsza siostra naśmiewa się z niej, a jej ukochany biega za inną dziewczyną. Skąd my to znamy, prawda? <laughs> Niech będzie. SocjoTechnika Nadodrzańska uważa się najbardziej nieszczęśliwą kobietę na świecie. Rodziców nie ma, brat pracuje z dwiema kobietami, które jej bardzo źle życzyły i proces wytoczyły, a najdroższy były mąż Pietra z Giezra Dwanic, odszedł z inną, Agnieszka jej na imię, a serce z rozterki mi bije. Czuć mogłam, że tak się stanie. Dlaczego mi to zrobiłeś, kochanie? Gdyby tylko mogłam mieć magiczną różdżkę, mogłabym wszystko robić na świecie, co się da, ale tak niestety nie ma w życiu, więc powiem wam szczerze jedno. Życie jest jakie jest, więc trzeba je czasem akceptować. Nawet jeżeli bym miała skończyć jak Igor Stachowiak, to nie znaczy, że jestem złym człowiekiem. Przestańcie się gapić na mnie jak na jakąś nie wiadomo co, nie wiadomo po co, nie wiadomo jak, nie wiadomo z czym. Powiem wam szczerze jedno. Po to jest życie, żebyście se żyli, a żebyście se coś w tym życiu odnaleźli, co dla was jest istotne najbardziej. A jeżeli ktoś widzi sens życia w innym człowieku, ten nie widzi sensu życia w sobie. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Wasza SocjoTechnika Nadodrzańska.